Koledzy Narutowicza byli zbrodniarzami, którzy zorganizowali wojny i rewolucje, gdzie ginęli, mordowani byli przez nich wszyscy chrześcijanie i porządni ludzie. Wywracane do góry nogami były wszystkie chrześcijańskie białe państwa. To nie jest rasizm, to jest prawda. Wszyscy koledzy Narutowicza okazali się zbrodniarzami. I trzeba o tym głośno mówić. I trzeba o tym głośno mówić. I jeżeli dzisiaj
Zapraszamy troszkę to kamerę. Proszę Państwa, weź no na pewno zobacz, czy nas dobrze słychać i w ogóle, czy my jesteśmy słyszalni. Przepraszamy Państwa za bałagan, ale to wszystko jeszcze jest pokłosie tego, że jesteśmy w proszku, przynajmniej ja jestem w proszku, jeżeli chodzi o opanowanie nowego laptopa. Czekaj, to możemy już odłączyć. Nową kamerę możemy... Gdzie ta nowa kamera? Ojej. Kamera druga. Także jesteśmy tutaj we dwoje. Jowita, weź po prostu, powiedz, co się dzieje, zrób kamerą objazd dookoła, a ja będę pracował, żeby uruchomić drugą kamerę.
No, jesteśmy na patelni dzisiaj. Dzień dobry.
A dzień dobry. O, jakiś... Pan podejdzie, o w tej kamerze.
O, tutaj.
Jak pan ma na imię?
Nie, my się tak nie chwalimy generalnie.
Okej, dobra.
Nie chwalimy się.
No właśnie. A taki był odważny.
Także jesteśmy na patelni, nie mamy, nie widzę przez twoje okienko.
Miłego, dobrej nocy.
Dobrej nocy. Jesteśmy na patelni, zapraszamy oczywiście przechodniów na uczestnictwo w marszu dmowskim na zamek, ale również dzisiaj pikietujemy, żeby zaprosić ministra.
No właśnie, właśnie. Mogę teraz wejść, bo już mamy nową kamerę, znaczy tą drugą.
Mhm.
Proszę Państwa, Radek Ministrze, weź Ankę Appelbaum i chodź z nami na Marsz Dmowski na zamek. To jest bardzo czytelne, wyraziste i pełne radosnej nadziei wezwanie, zaproszenie.
I kontrowersyjny.
Może ja to przeczytam do końca, mianowicie, chwileczkę, jak to jest. Zbieramy podpisy pod taką właśnie petycją, prośbą, zaproszeniem do pana, mamy gdzieś tu pod ręką, mamy. Tutaj weź podaj to dobrze.
Mhm.
Brzmi to tak. Dlaczego tak? Dlaczego tak jest? No bo sprawa, no jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji geopolitycznej. Piętrzą się chmury nad globem, dosłownie. No i tak, tu się zwracamy do pana, do jego ekscelencji ministra. My niżej podpisani uprzejmie zapraszamy.
Ministra spraw zagranicznych.
Wiesz co, poczekaj chwilę. Sprawdź, czy my jesteśmy dobrze słyszalni. No bo to żeśmy mieli zrobić. Może ja to jeszcze inaczej zrobię. Ja to może zrobić przez laptop. Okej.
Zobaczmy, czy my jesteśmy jako tako słyszalni. Wiesz co? Ja już zrobię przez laptop, ja sobie zobaczę, czy to siedzi. Aha, bo to jest tu. Jesteśmy na żywo, jesteśmy widzialni, jesteśmy widzialni. Proszę Państwa, to jest patelnia. To jest piękne miejsce. Teraz ono tak się złoci. Czekaj, tu musimy... Czy my jesteśmy słyszalni? No. Jesteśmy słyszalni, także dobrze jest. Dobra, zrób nutkę dookoła, dobrze tego.
Jesteśmy słyszalni, już robię rundkę.
Poczekaj jeszcze chwilę, chwilę, chwila. Czekaj. To musimy ściszyć. Tutaj musimy... Czekaj, kamera, kamera, kamera twoja. Ciach, proszę. To jest patelnia, proszę Państwa. Tutaj Pałac Kultury i Nauki, metro, policja, która nas pilnuje, ludzie, którzy chodzą, nasza petycja i nasze bardzo poważne sprawy geopolityczne poruszane w niewielkim studio, ale przez dzielnych, autentycznych, prawdziwych działaczy narodowo-demokratycznych. A zatem my niżej podpisani uprzejmie zapraszamy pana ministra spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej Radosława Sikorskiego z małżonką Annę Elizabeth Applebaum-Sikorską na 5. Marsz Dmowski na Zamek 28 czerwca 2025. Rocznica Traktatu Wersalskiego jest dobrą okazją do spotkania, wspomnień historycznych, okazania politycznego wsparcia politykom budującym w Polsce dobrobyt i pokój. Bardzo nam zależy, i tutaj sobie pozwolę to wyeksponować. O, zaraz, chwileczkę. To jest tu, proszę Państwa. Bardzo nam zależy, aby nas pan minister dyplomatycznie obronił przed możliwym masowym eksodusem z Izraela do Polski. Obawiamy się, że nasze państwo tego nie przeżyje. Prosimy powiedzieć premierowi Netanyahu i prezydentowi Trumpowi, żeby ten eksodus robili do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. No i tutaj taka formuła na koniec, że upoważniamy, ale żebyście widzieli na własne oczy. Możemy to wam pokazać, drodzy Państwo, drodzy telewidzowie. A upoważniamy działaczy Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, Jadwigę Sokołowską-Alszymisali, Eugeniusza Sendeckiego, Annę Orzechowską, Stefana Giedroycia i Jolantę Dudę do przedłożenia niniejszego naszego zaproszenia panu ministrowi Radosławowi Sikorskiemu. No i taka tutaj jest petycja, ludzie się pod tym podpisują, kilka podpisów jest. Złożymy to w ministerstwie.
No i Marsz Dmowski na Zamek się zbliża. O, tutaj widzicie.
No, przypominam, że odbędzie się już w tę sobotę.
Tak.
Tak. O godzinie 15 ruszamy spod pomnika Dmowskiego oczywiście.
A w piątek będzie granie przy Romanie, na które zaprasza od 17 <coughs> Adam Czerepkowicz. Wspominamy panią Marzannę Gontarską. No i oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zwrócili się o pomoc dla Telewizji Narodowej.
Dobry wieczór.
Właśnie ktoś do nas podszedł. Dzień dobry, dobry wieczór. Jak pan ma na imię?
Paweł?
Panie Pawle, chce pan coś powiedzieć do Telewizji Narodowej?
Nie, chciałbym zapytać się, jakie podpisy, w jakim celu zbierają państwo podpisy?
Aha, dobrze. Zbieramy podpisy pod petycją do pana ministra Radosława Sikorskiego, żeby wziął udział w naszym marszu Dmowski na Zamek. Oraz bardzo nam zależy, aby pan minister dyplomatycznie obronił Polskę przed możliwym masowym eksodusem z Izraela do Polski. Obawiamy się, że nasze państwo tego nie przeżyje. Prosimy powiedzieć premierowi Netanyahu i prezydentowi Trumpowi, żeby ten eksodus robili do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. No taką petycję mamy.
Ale to jest petycja, tak?
Tak. Czyli grzeczna prośba do rządzących.
To jest zaproszenie i petycja. Tak.
Może pan się podpisać, proszę bardzo.
Wie pan co, jakby...
No, no. Myśli pan, zastanawia się pan.
Nie, po prostu chodzi mi o to, że gdyby to była jakaś kwestia ustawy, czy kwestia jakiejś uchwały, rozumie pan, coś takiego. Jak to jest petycja, to trochę nie wiem... No bo wiadomo, że nikt się do tego nie zastosuje, tak? I że po prostu...
Nie wiadomo. Jeżeli Polacy chcą, żeby eksodus z Izraela nie był organizowany w kierunku polskim, tylko sugerujemy amerykańskim, to coś znaczy.
No wie pan, nie, to nie chodzi o to, że nasz głos nie znaczy w tym sensie, że źle, że go wyrażamy, tylko nie sądzę, żeby nasz rząd się jakkolwiek do tego odniósł po prostu.
Rozumiemy.
Aktualne to rzeczywiście. Ale tutaj nie w tym rzecz. Tak naprawdę my tutaj jesteśmy dosyć często i nasze petycje mają przede wszystkim za zadanie zbierać wsparcie społeczne do tego, aby rząd zobaczył, że w duchu narodu polskiego jest duch patriotyczny, że my chcemy, że środowiska prawicowe nie chcą być dyskryminowane. Nie chcemy, żeby przyklejano do nas różnego rodzaju etykiety, które są nieprawdziwe, bo są niezgodne z naszymi poglądami tak naprawdę. Dlatego tutaj na przykład w tym zaproszeniu zapraszamy po prostu, no wyraźnie zapraszamy Ministra spraw zagranicznych razem z żoną, która jest z pochodzenia Żydówką, tak? To są takie drobne elementy, gdzie my pokazujemy tak naprawdę, że to, co się do nas przykleja, jest nieprawdziwe. Jeżeli my jednocześnie prosimy o to, żeby jakoś zapobiec eksodusowi Izraela do Polski, to też mamy na myśli to, że historycznie Polska tak naprawdę wielokrotnie przyjmowała Żydów, tak, właśnie poprzez takie eksodusy, tak, oni uciekali, tutaj były dosyć takie, historia nasza polska jakby zna dosyć dużo takich nagłych migracji żydowskich. I tak naprawdę po prostu stoimy na stanowisku, że już kolejnego po prostu takiego eksodusu nie chcemy, że jest tyle państw i że fajnie by było, gdyby w końcu, nie wiem, tą Polskę zaczęli pomijać, dlatego że każda tego typu eksplozja, że tak powiem, migracyjna ze strony Izraela, no niestety kończyła się czy właśnie wpływem na gospodarkę, czy wpływem na rządy polskie, tak? No, to są tak naprawdę silne grupy, tak? I my zwracamy na to uwagę, nie mając jednocześnie nic przeciwko każdemu pojedynczemu Żydowi, czyli nie jesteśmy w żaden sposób znaczy
No rozumiem, o co pani chodzi.
tak, nie jesteśmy.
A czy nie uważa pan, nie zgadza się pan z nami, że naturalnym kierunkiem takiej ucieczki, no bo zakładamy, że jednak dojdzie do ucieczki na skutek wojny, naturalnym kierunkiem ucieczki z Izraela są Stany Zjednoczone.
Chcemy zachować narodowość polską, tak? I Polska dla Polaków. Tak.
To znaczy, zgadzam się oczywiście z państwem co do tego, jaki jest naturalny kierunek, no to trudno tu powiedzieć o naturalnym kierunku, bo wątpię, żeby przeciętni Amerykanie byli też entuzjastami. Może nie tyle przeciętni, co świadomi narodowo Amerykanie byli entuzjastami tego, żeby oni pojechali akurat do Ameryki, ale jak najbardziej rozumiem, o co pani chodzi.
Mhm. Mhm. Bo chodzi tak naprawdę o to, żeby Polską rządzili Polacy, tak? Przede wszystkim, że chcemy po prostu, żeby
Jest 22:04, mamy układ, że
Aha, dobrze, dobrze.
mamy już kończymy.
kończymy nasze wejście, także może pan zostać i nam pomóc, będziemy się za chwilę zwijać.
Tak. Także my tutaj tak bardzo zapraszamy pana
Nie,
Szanowni Państwo, Telewizja Narodowa towarzyszy narodowi polskiemu w różnych ważnych chwilach.
o wsparcie z powodów czysto takich poglądowych tak naprawdę.
No właśnie z powodów technicznych, między innymi straszliwego ciosu, jaki spadł na nas.
Bo tu chodzi o to, żebyśmy istnieli, tak?
Mianowicie, jak Państwo pamiętacie, zostaliśmy straszliwie skrzywdzeni przez rekwizycję, ona została zarekwirowana
Żebyśmy istnieli i nie byli etykietowani.
dobrze, wie pani, ja nie podpiszę akurat tego,
cała myśl techniczna Telewizji Narodowej,
Rozumiem.
ale jestem z państwem, że tak powiem.
zostały nam zabrane 3 laptopy, 3 komórki, pendrive, także no podcięto nam skrzydła, nie mogliśmy nadawać, ale jednak jesteśmy z Państwem.
Zapraszamy w sobotę o godzinie 15 pod pomnikiem Dmowskiego rozpoczyna się Marsz Dmowskiego i idziemy na zamek, czyli także zapraszamy ze znajomymi o podobnych poglądach, ogólnie patriotycznych.
Nie odpuszczamy czołem wielkiej Polsce.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję również.
Dobranoc.
Dziękuję. Dobranoc.